Rusza modernizacja boiska ze sztuczną nawierzchnią znajdującego się na legionowskim Stadionie Miejskim. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami w środę rano prezes KZB Legionowo jako główny inwestor w towarzystwie prezydenta miasta oraz radnych przekazała wykonawcy teren pod realizację tej inwestycji. Wszystkie prace mają być gotowe w ciągu 45 dni od momentu wprowadzenia firmy na plac budowy.
W dniu dzisiejszym spółka KZB Legionowo wprowadza firmę wyłonioną z przetargu na modernizację boiska na Stadionie Miejskim. Firma to Eversport, szef Marcin Marcinkowski, zamieszkały w Chotomowie. Wybraliśmy najlepszy system kładzenia tej trawy, odpowiedni włos trawy, długość, odpowiedni podkład, że dzieci nasze będą korzystały tak jakby z naturalnej trawy.
To, na co zamieniamy, będzie zdrowsze też dla często młodych, kształtujących się stawów piłkarzy, bo tutaj mamy tą trawę położoną bezpośrednio na ubitej ziemi, a w nowej technologii będzie 2-centymetrowa miękka mata i na to trawa, ale też trawa z innym granulatem. Tutaj był problem, że w letnie dni ten granulat wydawał nieprzyjemną woń.
Dzięki zastosowaniu nowoczesnej technologii ten problem bezpowrotnie zniknie.
Mówię, że to jest system, ponieważ nie jest to sama trawa sztuczna zasypana granulatem. Jest to trawa ułożona na shockpadzie, czyli na elastycznej macie 2-centymetrowej i dopiero jest rozkładana i klejona trawa 6-centymetrowa, zasypana piaskiem kwarcowym. <clears throat> Co ważne, nie granulatem SBR, tak jak tutaj, czyli z przemielonych opon samochodowych, tylko granulatem EPDM, który nie wydziela takich zapachów i nie brudzi. Cały system będzie bardzo przyjazny dla stawów i układu kostno-szkieletowego dzieci i dorosłych. Będzie bardzo elastyczny i bardzo nowoczesny przede wszystkim.
Cała inwestycja ma kosztować niespełna 1 800 000 złotych, z czego prawie połowa pochodzi ze środków zewnętrznych. Spółce KZB Legionowo udało się bowiem pozyskać ponad 700 tysięcy złotych dofinansowania z Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Z budżetu miasta wydamy na to 750 tysięcy, a resztę będzie pochodziło z budżetu państwa. Także na pewno będzie służyć przez kolejne naście lat i będzie służyć zdrowiej i przyjemniej dla mieszkańców, młodych mieszkańców i nie tylko młodych.
Boczne boisko na legionowskim Stadionie Miejskim istnieje już ponad 12 lat i jest trzecim na Mazowszu pełnowymiarowym boiskiem piłkarskim ze sztuczną nawierzchnią.